Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj wznowienie zdrapki bonus 7. Zdrapka za 10 zł. No i jest to wznowienie, czyli nie premiera, tylko po prostu odnowienie zdrapki, która już była. Zasady są proste, mamy dwa symbole do odnalezienia, symbol takiego pliku i wtedy wygrywamy przypisaną kwotę, a jak znajdziemy siódemeczkę, to przypisaną kwotę mnożymy razy 2. Tutaj mamy pola do wydrapania z wygraną. Zobaczymy, czy szczęście dzisiaj dopiszę. Stopni wygranych jest 9. Najniższy to jest zwrocik 10 zł, a pierwszy stopień to 470 tysięcy. Zdrapeczka ładna, taka słoneczna, wiosenna. Dzisiaj troszkę tego słonka też się za oknem pojawiło. Zobaczymy, czy i w zdrapkach się pojawi słońce, czy szczęście dopiszę. 3 zdrapki na dziś, więc wkład to 30 zł. No i mam numerek 22, 23 i 24, czyli po kolei z końca paczki. No dobra, to zaczynamy. Trzymajcie kciuki. Trochę przybliżę, żeby było dobrze widać te wygrane. No i lecimy. Mój szczęśliwy numerek 22. Szukamy plików i siódemek. Mamy wiśnie, mamy klips, zegar, biedronkę, narty, awokado, podkowę, diamenty, koronę. Przesuwamy i lecimy dalej. Palma, kwiat, arbuz, gwiazda, plecak. No, wygranych nie widać. Mamy kawkę. Ta kawka jest taka bardzo podobna do tego pliku i czasem można się pomylić. Jest słońce, ananas, balsam i dwa ostatnie symbole to piłka i chmury. Pierwsza zdrapka niestety przegrana. Literkę znalazłam L, E, pusto. Bierzemy kolejną, 23. No i sprawdzamy. Tu mamy tak, narty, kwiat, balsam, mamy pliczek, mamy pliczek, mamy jakąś wygraną. Zobaczymy, co dalej będzie. Tu są chmury, plecak, kawka, zegar, karta.
Perła, cytryna, piłka, arbuz, ananas. Kolejne wiśnie, słońce, awokado, korona i dwa ostatnie to biedronka i mamy drugi plik, czyli co? C20 zł będzie. C20 będzie. Może więcej, sprawdzamy. Tu mamy, a nie, tu mamy już 20. Tu mamy 20, a tu dycha, czyli 30 zł. Cały wkład dzisiejszy w premierkę już odzyskany. Zdrapeczka z numerem 23. Szczęśliwa. Dobrze, literki znalazłam. Tu jeszcze chyba jest kodzik ten kreskowy do wypłaty. Też od razu wydrapię, bo czasem się zapomina. 3 dyszki w zdrapce. Fajnie. No to jeszcze przydałaby się jakaś siódemeczka do kompletu. 24 numerek. I mamy tak: awokado, plecak, perłę, zegar, kwiat, cytrynę. Dalej podkowa, wiśnie, diamenty i korona. Rower, arbuz, słońce. Tu jest klips, ananas, biedronka, piłka. No i trzy ostatnie symbole to chmury, narty i palma. Ta zdrapka również przegrana, ale jedna dała wygraną i to cały wkład, więc nie narzekam, nie marudzę, nie ma tragedii. Chociaż tylko jedna zdrapka wygrała, ale nie ma żadnego minusa, jest cały wkład odzyskany. Zdrapeczka pewnie będzie się pojawiać gdzieś tam w jakichś miksach jeszcze na kanale, więc na pewno nie jest to pierwszy i ostatni raz. Chyba jeszcze jest jakaś jedna wersja kolorystyczna, tak mi się wydaje, tak coś mi przeleciało przed oczami. U mnie akurat była ta żółciutka. Może następnym razem trafię tą drugą wersję. Zobaczymy. Dzisiaj 3 dyszki. Fajnie. Premierka, wznowienie zaliczone. Nie ma minusu. Jest wszystko wydrapane na zero. No dobra, kochani, dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.